Dzień dobry, nazywam się Beata Ulfik i jestem mieszkanką Łagiewnik Wielkich. Jestem mężatką, matką oraz babcią. Od wielu lat pracuję w gminie Pawonków w oświacie.
Cześć, mam na imię Łukasz i jestem mieszkańcem Koszwic. Prowadzę własną działalność gospodarczą i jestem druhem w naszym O S P.
Dzień dobry. Nazywam się Kinga Kalus. Jestem mieszkanką Łagiewnik Małych. Jestem szczęśliwą mężatką i mamą dwóch nastolatków. Pracuję zawodowo w administracji i kulturze.
Cześć, mam na imię Szymon. Jestem mieszkańcem Pawonkowa. Prowadzę własną działalność gospodarczą i jestem trenerem piłki nożnej w Orle Pawonków.
Fajnie byłoby mieć koło gospodyń wiejskich oraz inne stowarzyszenia w naszej miejscowości, które odbudowałyby sąsiedzkie relacje. Warto też pomyśleć o bezpieczeństwie, o chodniku przy ulicy Głównej, o oświetleniu oraz o placu zabaw dla naszej miejscowości.
W nadchodzących wyborach Koszwice będą miały swojego radnego. Działam aktywnie zawodowo, społecznie i uważam, że jestem dobrym kandydatem, który będzie godnie reprezentował naszą miejscowość.
Lubię działać i jestem kreatywna. Czasami aż za bardzo. Po prostu kocham ludzi i pracę z nimi. Myślę, że to najlepsza rekomendacja do bycia radną.
Chcę być radnym, aby aktywnie wspierać rozwój naszej gminy i wspólnie z mieszkańcami wskazywać niezbędne inwestycje i nowe działania.
Lubię wyzwania i pracę z ludźmi. Chciałabym wnieść coś od siebie do naszej społeczności. Uważam, że możemy wspólnie osiągnąć dużo i jest to, myślę, najlepsza rekomendacja do bycia radną w naszej gminie.
W rozmowach mieszkańcy prosili o budowę chodnika, większe bezpieczeństwo dla dzieci w drodze do szkoły, poprawę jakości wody i działania wspierające integrację społeczną oraz seniorów.
Jest tego naprawdę wiele, ale dla mnie najważniejsze to podjęcie inicjatyw kulturalnych dla dzieci, młodzieży i seniorów. Chcę ludzi integrować i zbliżać, a nie dzielić.
Zależy mi przede wszystkim na sporcie i rozwoju dzieci. Chciałbym, aby jak najwięcej z nich było aktywnych, sprawnych i mogło realizować swoje pasje.
Chodźcie z nami na wybory siódmego kwietnia. Liczymy na Wasz głos. Z szacunkiem dla ludzi.
Chodźcie z nami na wybory już siódmego kwietnia. Jeśli chcecie zmian, to musicie nam pomóc i zagłosować. Z szacunkiem dla ludzi.
Chodźcie z nami na wybory już siódmego kwietnia. Zagłosujcie, a nie będziecie żałować. Z szacunkiem dla ludzi.
Chodźcie z nami na wybory już siódmego kwietnia. Nasz program jest realny i tworzony zgodnie z potrzebami mieszkańców. Z szacunkiem dla ludzi.